Bywają w życiu takie chwile, w których śmierć, nasza śmierć, może wydawać się nam naprawdę dobrym rozwiązaniem. I takie momenty są momenty gigantycznego cierpienia, smutku, rozpaczy, bólu. I oczywiście, jakby tego jeszcze było mało, często takie chwile łączą się z wyrzutami sumienia, bo na przykład nasz wewnętrzny krytyk mówi nam: słuchaj, inni mają gorzej, zobacz to we właściwej perspektywie, albo co to jest grzech, przecież nie można odrzucać darów Bożych takich jak życie. Po prostu spójrz na siebie, jesteś nic nie warty. Mówię o tym dlatego, że w dzisiejszym pierwszym czytaniu mamy dwie osoby, które modlą się o swoją śmierć, które są tak zrozpaczone, że po prostu nie chce im się żyć. To jest Tobiasz i Sara. Bezpośrednio taką modlitwę o koniec życia słyszymy u Tobiasza, jest to też u Sary, ale redaktor lekcjonarza usunął ten fragment. Tobiasz nie chce żyć, bo ptak narobił mu na oczy, oślepł i spotyka się w swoim najbliższym otoczeniu od osób, którym ufał, które były dla niego bliskie, z docinkami na temat tego, że taki byłeś pobożny, a zobacz, co ci się stało, co z tego masz. No to po prostu pozbawianie człowieka nadziei. A z drugiej strony Sara, która jest upokarzana przez swoją służącą w związku z tym, co w ogóle jest dla niej gigantycznym cierpieniem, że miała 7 mężów, z którymi tuż przed pierwszym stosunkiem seksualnym działo się coś strasznego, po prostu umierali ze względu na złego ducha, jak mówi o tym Księga Tobiasza. I tak sobie myślę, że tutaj może być dla nas jakaś podpowiedź i nadzieja w postawie Tobiasza i Sary. Obydwoje jakoś biorą po prostu bez znieczulenia to, co się dzieje. Mówią też Bogu o tym, co przeżywają, szczerze. Boże, nie chce mi się żyć. I wydaje mi się, że to nie jest tylko dla tych bohaterów biblijnych, to może być też dla nas. Boże, nie chce mi się żyć. Przyjdź mi z pomocą.
I oni robią nawet coś więcej. Robią coś więcej, idą jakby konsekwentnie za tą modlitwą. Kiedy Bóg przysyła im rozwiązanie, nie w postaci ognistego rydwanu albo, nie wiem, wstępującego gromu, który rozwiązuje ich problemy, tylko w postaci ludzi. Ludzi, którzy przyszli, zaoferowali pomoc. Oni po prostu tę pomoc przyjmują. Myślę, że to jest dla nas dobra nauka tego, że w momencie, w którym odechciewa nam się wszystkiego, módlmy się o to, żeby Bóg nam pomógł. Mówmy Mu o tym, że nam zbrzydło wszystko, ale też kiedy chce nam pomóc przez konkretnych ludzi, którzy chcą nas podnieść, poprowadzić, po prostu im na to pozwólmy. Bo Bóg o nas się troszczy i chce się o nas troszczyć, ale musimy Mu w tym trochę pomóc. Chociażby przyjmując pomoc, którą oferuje przez ludzi.
Dzisiaj znowu w Ewangelii widać, jak ktoś uwziął się na Jezusa, chce złapać go na błędzie. Tym razem jest to inne stronnictwo, Saduceusze. Chcą Jezusa złapać na błędzie, chcą pokazać mu, jak absurdalna według nich jest wiara w zmartwychwstanie. Przychodzą do niego nie po to, żeby się czegoś dowiedzieć. Oni mają z góry ustaloną tezę i po prostu chcą ją udowodnić. Na czym polega argument Saduceuszów? Mianowicie pokazują, że gdyby zmartwychwstali, żyli dalej, gdyby wszyscy bohaterowie dzisiejszego przykładu mieli żyć wiecznie, taka sytuacja prowadziłaby do zupełnie absurdalnych skutków. Nie sposób sobie wyobrazić, żeby 7 mężczyzn miało tę samą żonę, a w sumie według prawa każdy z nich za życia miał takie samo prawo nazywać się jej mężem. I jeżeli na to spojrzymy w ten sposób, to całkiem spójne. Ale Saduceusze mają pewną ukrytą przesłankę, której nie wypowiadają wprost, którą bardzo szybko Jezus wychwytuje i obala. Mianowicie zakładają, że nasze życie wieczne, jeżeli miałoby w ogóle być, będzie zwyczajną kontynuacją tego, co jest tutaj. Będzie po prostu pociągnięciem w wieczność naszych dotychczasowych doświadczeń. Jezus bardzo szybko rozbija tę przesłankę i wykazuje im błąd. Życie wieczne będzie czymś więcej, będzie czymś innym. Nie będziemy tacy sami jak tu i nasze życie nie będzie dokładnie tak samo się toczyło jak przed śmiercią. I to jest dosyć istotne, żeby zauważyć błąd Saduceuszów, który może być też naszym błędem i to nie tylko w kwestiach religijnych, nie tylko w sprawach ostatecznych.
Bierzemy nasze dotychczasowe doświadczenia i zakładamy, że wszystko inne, co spotka nas w przyszłości, będzie dokładnie takie samo. Nie bierzemy pod uwagę tego, że rzeczywistość może być bogatsza, może być głębsza niż to, czego my sami doświadczyliśmy. I w związku z tym nie chcemy, nie ma w nas gotowości, żeby przyjąć coś więcej, żeby zobaczyć, że czeka nas coś, czego jeszcze nie doświadczyliśmy. Jeżeli będziemy podobnie jak saduceusze zamknięci, będziemy tak jak oni trwać w błędzie. Im nie brakowało wiedzy, im brakowało wyobraźni.